Wczoraj przeczytałem komentarz. Nie po to zapieprzam cały rok, aby teraz na wakacjach oszczędzać. No to pogadajmy o tym, na czym warto, a czym nie warto oszczędzać na wakacjach.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Dzień dobry, dzień dobry. Wakacje, wreszcie wakacje. Dziś trochę eksperymentalnie, trochę vlogowo, bo jestem właśnie na greckiej wyspie Zakynthos i pomyślałem, że jest to ciekawy moment, żeby w tej nieprasowanej koszuli powiedzieć Wam o moich przemyśleniach, gdyż byłem tutaj ostatni raz sześć lat temu i to była wtedy wycieczka zorganizowana, pojechaliśmy na takie pierwsze prawdziwe wakacje z żoną i to kosztowało, do dzisiaj pamiętam, tysiąc czterysta kilkadziesiąt złotych od osoby, siedem dni, all inclusive, trzygwiazdkowy hotel, ale pokoiki były bardzo fajne. I dzisiaj tu wróciłem z trochę innym nastawieniem. Jestem od czwartku do niedzieli i nie liczę pieniędzy, przynajmniej nie na te rzeczy, na które nie warto, i patrzę, czy to ma sens, czy lepiej wydać więcej, czy mniej i jak to wygląda w praktyce. Tutaj spędziłem ostatnie dwie noce, czyli w tym wiatraku. Wynająłem wiatrak, żeby tam z widokiem na morze być z moją żoną. Było bardzo fajnie, ale czy, czy warto? Nie wiem. Myślę, że na jedną noc może tak, chociaż klima mogłaby działać lepiej. No i teraz problem polega na tym, że te wakacje, licząc to miejsce i miejsce, gdzie dzisiaj jedziemy, no będzie kosztowało dużo, dużo więcej niż te tygodniowe wakacje z przed kilku ładnych lat. I tak sobie myślę, że dzisiaj może opowiemy o tym, na czym warto, a na czym nie warto oszczędzać. No więc zaczynamy od noclegu. Jeżeli masz tryb plażowicza albo tryb rodzica, czyli masz dzieciaki, które, które nie, nie kwapią się, żeby jechać pięć godzin, zobaczyć jakiś, jakąś atrakcję turystyczną w autokarze, znaczy zobaczyć, jechać pięć godzin w autokarze, żeby atrakcję zobaczyć oczywiście, to, no to wtedy nie ma sensu brać e, jakichś tanich noclegów, gdzie się zanudzisz, gdzie jest niefajnie. Wtedy wiadomo, że się bierze pięciogwiazdkowy hotel z aquaparkiem i e, dużą ilością atrakcji dookoła, e, czy nawet w środku hotelu. I wtedy jak najbardziej. Natomiast jeżeli masz, tak jak mieliśmy na, na Dominikanie, że przez trzy dni od rana do wieczora jeździliśmy na różne wycieczki, na zwiedzanie, no to wtedy nie warto było brać lepszego hotelu i mieliśmy taką strategię. Cztery dni byliśmy w hotelu, gdzie było siedem restauracji, gdzie był szampan do śniadania, gdzie różne burżuajskie zachcianki jak najbardziej.
I to były taki, takie cztery dni, gdzie bardzo mało zwiedzaliśmy. Byliśmy na pół dnia na jedne, pół dnia na jednej wycieczce, chodziliśmy trochę gdzieś tam w okolicy, po plaży i tak dalej, ale trzymaliśmy się raczej tego hotelu, bo był super. A kolejne cztery dni, no to mieliśmy hotel niby czterogwiazdkowy, ale już dużo uboższy, jedzenie średnie i tak dalej. I właściwie rano albo zdążyliśmy zjeść śniadanie, albo nawet nie. I wracaliśmy na kolację, którą znowu albo zdążyliśmy zjeść, albo nie. E, bo, e, no bo nam nie zależało na tym hotelu w ogóle, więc tam chodziło o to, żeby była klima i żeby było gdzie się wyspać, żeby nie było szczurów. E, więc jeżeli je, jedziesz gdzieś, e, to w zależności od trybu, czy bardziej plażowo, czy bardziej aktywnie, no to ten nocleg może lub, e, lub nie może mieć znaczenia, tak? E, może lub nie musi mieć. E, ten wiatrak e, mogę polecić na jedną noc, e, dam pod spodem namiar na WhatsAppa bezpośrednio, bezpośrednio do właścicielki. Jak powiecie, że jesteście, że jesteście od Kacpra, to będzie wiedziała, bo się tam nawet dobrze porozmawiamy, także, także jak najbardziej jest ok. E, no dobra, e, zatem może przejdziemy do tego, jak wygląda transport, na przykład wynajęcie samochodu, bo to też jest ciekawe. Dobra, ale najpierw pokażę Wam widoczek tu z okolicy, bo może warto się, się tym podzielić. Od razu uprzedzam, że nie będę robił vlogów z każdego wypadu i każdej wakacji, bo nie chodzi mi o to, żeby pokazywać, gdzie ja nie jestem, tylko bardziej, jeżeli będę widział, że da się coś przekazać, coś wdrożyć w Twoje życie, no to wtedy jak najbardziej możemy o tym pogadać, więc może co któryś mój wyjazd coś takiego pokażę. A teraz zobacz, jak wygląda widok z góry. Ok, miało być vlogowo, więc jeszcze kilka myśli. Tu jest furtka, którą mogę zamknąć lub otworzyć, zaraz powiem, dlaczego o tym mówię. A tu jest wiatrak i jeżeli kiedyś chciałbyś tu przylecieć, to to jest północna część wyspy i tu jest mało ludzi. I rzeczywiście czuć taki swojski, może nawet taki wiejski klimat, ale aby było trochę luksusu, to dostaliśmy przed chwilą dwie kawy i herbatę z knajpki obok, bo tutaj dosłownie dwadzieścia metrów dalej jest drugi, drugi wiatrak i tam jest knajpa. I można albo na WhatsAppie zadzwonić, albo sobie zejść tutaj po schodkach i zamówić coś do jedzenia lub do picia. Co było fajne, bo jak przyjechaliśmy, to nie mieliśmy zbytnio zakupów, niczego, więc po prostu zamawialiśmy sobie z knajpy e, tutaj w to miejsce. A Tam, tutaj nie mam zooma, ale gdzieś tam widać taką willę, a nie, ta, ta willa chyba. E, willę, gdzie Lewandowski wynajmował właśnie ją e, jakiś czas temu. Także jesteśmy w elitarnym, elitarnym miejscu. A. I, I tak to wygląda. Tak jak mówię, nie polecam tu być dłużej, ale jeden dzień, jeżeli planujesz coś romantycznego, takiego właśnie we dwie osoby, bo tu się właściwie więcej w tym wiatraku nie zmieści, e, z widokiem na morze, z dostępem do, do jedzenia i napojów, tak do domu wręcz, znaczy do, do apartamentu, nazwijmy to, ten wiatrak, to naprawdę jest to coś ciekawego. A teraz co? Wracamy do tematów innych, a do miejscówek jeszcze wrócimy. Dobra, <laughs> miałem jeszcze powiedzieć o tym, skąd ta furtka tutaj. Ta furtka jest, nie wiem czemu jest zamknięta teraz, bo wczoraj zostawiliśmy ją otwartą. Natomiast stwierdziliśmy, że zostawiamy ją otwartą, dlatego że wiele osób przychodzi sobie ten wiatrak oglądać. Więc są takie śmieszne sytuacje typu e, siedzimy sobie właśnie tam na tym, e, przy tym stoliczku, a tutaj jakaś para Niemców przychodzi i cyka foty wiatrakowi, ale stwierdziliśmy, niech sobie ludzie oglądają, nam to nie przeszkadza, że ktoś tam raz na jakiś czas wpadnie. Także jest to w sumie taka atrakcja turystyczna tutaj, e, którą można zamknąć, jak się wynajmie ten wiatrak, a można otworzyć na ludzi, więc my e, raczej zostawiamy to otwarte. No i szczególnie jakbyś tu kiedyś był, no to jak wyjedziesz sobie gdzieś coś zwiedzać, to zostało otwarte, żeby sobie ludzie mogli też oglądać. Transport. W kwestii biletów samolotowych już nieraz się wypowiadałem, także dzisiaj nie ma sensu, ale co z transportem na miejscu? Jeżeli chcę więcej zwiedzać, zawsze wynajmuję samochód. Jeżeli chcę bardziej na miejscu, czy jest dużo atrakcji gdzieś wokół komina, że tak powiem, no to wtedy się dojeżdża Uberem, taksówką czy czymś. Na Zakynthos tym razem wynajęliśmy auto i moja strategia na auta jest taka. Na co dzień jeżdżę w miarę fajnym samochodem, więc dla mnie jest nawet pewnym odpoczynkiem, pewną taką, pewnym takim urozmaiceniem brać cokolwiek na wyjeździe. Więc zawsze biorę sobie coś taniego, po prostu podstawowego. Warto tylko patrzeć na dwie kwestie. Po pierwsze na klimę, bo zdarza się, szczególnie im biedniejszy kraj, tym gorsza auta, więc zdarza się, że nie ma klimy, więc żeby była klima. I czasem na przykład mam chęć, żeby był automat. Akurat teraz brałem po prostu byle co, żeby tylko pojeździć. Zrobiłem jeden błąd, o czym zaraz. Wynająłem, uwaga, co? Pandę. Pandę drugiej generacji. No, także zaraz złapię ostrość, aż obiektyw nie, nie wytrzyma wrażenia. W każdym razie Panda E, no to nie jest szczyt luksusu i marzeń. No i teraz ktoś może powiedzieć, kurczę, Kacper, ty taki biznesmen, a tu pandę pokazuje, że jeździsz. Tak, jeżdżę, e, ponieważ no nie potrzebuję nic większego, nie potrzebuję też nikomu niczego udowadniać, także pandą sobie tutaj śmigam. W manualu e, z silnikiem, nie wiem, pewnie litrowym jakimś, e, czy półtora litrowym. No i jest tak, że jak wjeżdżamy w takie miejsce jak to, gdzie są górki, no to trzeba się czasem rozpędzić na prostej, na jedynce gdzieś tam na hama wjeżdżać nim, e, nią, tą pandą, e, żeby dać radę, ale, ale daje radę. Więc gdybym miał drugi raz tutaj wynajmować to auto, bo jeżdżę nim już któryś dzień, e, to jednak wziąłbym trochę, trochę coś mocniejszego i tyle, ale mogłaby być to, to równie dobrze panda, mi to w ogóle nie przeszkadza. Także jeżeli e, chcesz jeździć po górzystych terenach, po takich, gdzie potrzebna jest większa moc, no to jednak warto na to uwagę zwrócić. E, Z kolei jak wybierasz się do Stanów na parę tygodni, no to wtedy faktycznie lepiej wziąć coś e, mocniejszego, lepiej coś większego, lepiej wycieszonego, żeby to faktycznie sprawiało przyjemność i żeby te tysiące kilometrów, które zrobisz, były w miarę komfortowe. Jeżeli masz zrobić takie, wiesz, dystanse tutaj na Zakynthos, typu wyjeżdżam z miejsca, gdzie śpię, jadę dwadzieścia minut, staję, bo jest atrakcja, potem kolejne trzydzieści minut jadę, staję, bo jest atrakcja, potem kolejne dwadzieścia minut i tak, i tak maksymalnie dwadzieścia minut spędzam w samochodzie, e, czy trzydzieści, e, no to, to nie jest żadna filozofia, żeby wejść do tej pandy i sobie przejechać. Tak jak mówię, mogła być mocniejsza, ale, ale nie przeszkadza. E, no dobra, ale co jak ktoś mówi, ja mam wakacje, ja na wakacjach szaleję, ja chcę mieć wypas, chcę mieć cabrio. Nie polecam. Jeżeli dużo osób, które nigdy nie miało cabrio, właśnie chce na wakacjach brać cabrio. Oprócz tego, że jest to pewnie trzy razy droższe niż normalny samochód, to ta panda wczoraj pokazywała nam tutaj czterdzieści i pół stopnia. No to czterdzieści i pół stopnia, wyobraź sobie, to nie jest mało. Więc jak ten dach podniesiesz i ci wali po głowie słońcem, to odczuwasz jeszcze więcej. Więc i tak, i tak w cabrio będziesz sobie jeździł z dachem zamkniętym. Chyba że potrzebujesz się przylansować gdzieś i wyrywać dziewczyny, no to jak najbardziej. Ja akurat tego nie zrobię, bo te dziewczyny by się nie zmieściły obok mojej żony. Natomiast jeżeli nie ma tam potrzeby lansu, tylko jest potrzeba fanu, to ten fan przy takiej temperaturze może być ograniczony. Myślę, że, że bardziej cabrio byłoby fajne, jak jest dwadzieścia parę stopni gdzieś, czyli na przykład w Grecji w kwietniu. No to myślę, że wtedy spoko, ale w sezonie raczej nie polecam. Także tyle odnośnie samochodów, a teraz przejdziemy do sprzętu.
Okej, kwestia sprzętu. Wiele osób kupuje jakieś lustrzanki, cudaki, nie wiadomo co na wakacje. W praktyce, bądźmy szczerzy, i tak większość osób nawet na, na te zdjęcia nie patrzy po czasie. Ja sam bardzo lubię robić zdjęcia, ale bardziej telefonem komórkowym. Więc jeżeli nie masz starego telefonu, tylko jakiś roczny, dwuletni, to pewnie on ogarnia zdjęcia. Natomiast kupiłem sobie takie coś jakiś czas temu. To jest dron. No i teraz pytanie, czy warto mieć drona? Nie wiem. Ja mam z niego dużą radość. Nie jestem typem gościa, co sobie lata sportowo, nie wiadomo jak. Po prostu sobie nim kręcę. To jest, jakby ktoś potrzebował, to jest dron Mavic Mini dwa. I takie coś kosztuje, nie wiem, około dwa i pół tysiąca złotych z kompletem trzech baterii. Można polatać na tym dwadzieścia parę minut na jednej baterii, nawet może pod trzydzieści. I tu podłączasz sobie po prostu telefon i, i śmigasz. Gdyby nie to, że mam jakąś wymówkę, że robię YouTube'a czasem trochę i że mogę zrobić jakieś przebitki z drona, to pewnie bym go nie kupił, a tak mogę sobie wytłumaczyć, że potrzebuję go komercyjnie, tudzież, no, mój kanał jest taki średnio komercyjny, ale, ale jakoś tak hobbystycznie jest potrzebny ten, ten sprzęt. Także jeżeli, jeżeli robisz YouTube'a, kup sobie drona, jak nie, to nie kupuj, dlatego że takiego drona łatwo rozwalić. Ja już nim parę razy gdzieś walnąłem, pierwszego drona utopiłem na Dominikanie, także to nie jest tak, że to jest taka zabawka, która akurat tobie sprawi taką radość i tak szybko załapiesz, że nie rozwalisz, bo pewnie gdzieś tam uderzysz, pewnie coś się wydarzy. Także jak chcesz, to najpierw sobie kup coś tańszego, a potem można kombinować czymś droższym. To oczywiście nie jest najdroższy dron, bo D J I, czyli jedyna firma, która robi dobre drony aktualnie, znaczy jest kilka innych, ale to jest, to jest taki numer jeden. D J I robi drony za trzy, za cztery, za pięć, za osiem tysięcy. Natomiast ten jest malutki, to jest kwestia prawa, teraz się nie będę w to wdrażał, ale on waży dwieście czterdzieści dziewięć gramów, czyli rzeczywiście jest leciutki i, i nawet tam, gdzie nie wolno latać, to jak polecisz, to jakby tłumaczysz i nie będziesz miał nikogo, kto się czepia, to, to raczej się nic nie wydarzy. I też takim dronem trudniej zrobić krzywdę niż dronem, dronem większym, chociaż też się da, bo, bo te, bo te śmigiełka jednak pociąć potrafią. Wiem, bo sobie kiedyś pociąłem brzuch. Także tak to wygląda, więc ja uważam, że jeżeli chodzi o sprzęt, to lustrzanki w ogóle bez sensu dla ludzi, którzy nie robią zawodowo zdjęć. Kupić sobie lepszy telefon, opcjonalnie jak coś kręcisz na YouTube'a, to drona i no i masz komplet.
Okej. Dobra, to jeszcze parę słów, bo jesteśmy teraz w innym miejscu. E, mamy tako, taki oto domek z widokiem na morze, z Simbą nieśmiałą, z basenem. Także jest sympatycznie. Zaraz gdzieś znajdę miejsce, gdzie jest trochę cienia. E, I co? I czy warto wynajmować takie miejsca? Warto, ale raczej większą ilość osób, bo mało osób wie, że takie wille e, z ładnymi widokami, e, one są może nie tanie, ale są w normalnych pieniądzach, jak się je wynajmie w osiem, dziesięć, dwanaście osób. Więc jak planujesz zrobić wypad większy, sam bym, kurczę, taki wypad może zrobił, może kiedyś takie coś zorganizuję e, dla fajnych ludzi, e, zrzuta na miejscówkę i tyle. W każdym razie na większą ilość osób to to wychodzi naprawdę mało, na mniejszą wychodzi dosyć dużo i powiem Wam, że my mieliśmy z żoną taki plan, że dwa dni bardziej zwiedzamy, dwa dni bardziej odpoczywamy. Tutaj miał być bardziej ten odpoczynek. Wczoraj pojechaliśmy na, na oglądanie żółwi, na, na taką wycieczkę motorówką po, wokół tam, wokół tam wyspy i no i fajnie, tylko że wtedy jak płacimy za daną atrakcję, to nie jesteśmy w atrakcji, którą wykupiliśmy, nazwijmy to tak, czyli ten basen. To jest fajnie, bo jest zaraz obok kuchnia, więc, więc dla mojego dziubusia Aperol Spritz, dla mnie whisky z kolą i tak sobie robiliśmy drinki i piliśmy w basenie. Fajnie, wszystko spoko, ale to jest przereklamowane. Raz, że na dłuższą metę to, no to może być nudne, a dwa, że rzeczywiście to jest miejscówka bardziej dla, na większą ilość ludzi, a nie tylko na, na dwie osoby. I wtedy jest ci szkoda na inne atrakcje, także myślę, że jeżeli planujesz dużo wycieczek kupować, no to tutaj w ogóle na, a propos, na Gre- w Grecji proponuję, jeżeli potrzebujesz polskiego przewodnika, to Magic Tours, a jeżeli nie potrzebujesz, to wchodzisz na viator kropka com przez V i to jest takie Allegro, tylko z wycieczkami na całym świecie. Wpisujesz sobie miejscowość, gdzie jesteś i, i wykupujesz najlepsze możliwe opcje. Super sprawa. No i ja polecam na tym nie oszczędzać. W sensie, no, możesz kupić tańszą opcję niż droższą, natomiast jak gdzieś jesteś, to kupuj w opór wycieczek, tego ci nikt, nikt nie zabierze, to zawsze zostaje w swojej głowie. A to, czy masz ten basen, czy nie, czy jest ten widok na morze, czy go nie ma, Spoko, warto, tak? Szczególnie jeżeli masz wizję tego, że nie wiem, masz budżet nieograniczony i wiesz, że jak dzisiaj sobie kupisz hotel z widokiem na morze, to, to, to ci to nic nie zmieni w życiu, to wtedy kupuj, bo ja uważam, że warto życie wyciskać po prostu do granic możliwości. Natomiast jeżeli ten budżet liczysz, no to wtedy e, takie rzeczy są zbędne i polecam ci wtedy sobie na przykład miksować, czyli część, na przykład jeden dzień jak masz odpoczynku, to wziąć sobie lepszą miejscówkę, lepszy apartament, lepszą willę, lepszy hotel, a jak masz wycieczki, to weź tak, żeby było czysto, schludnie, przyjemnie, ale, ale bez zbędnych atrakcji. Mam nadzieję, że ten vlog, vlog poradnikowy Ci się podobał, że rozumiesz moje podejście, na czym warto zaoszczędzić, a na czym nie warto. Ja ogólnie uważam, że w ogóle w życiu, w moim przypadku, bo ja kocham podróże, nie warto na tych podróżach oszczędzać, czyli nie chodzi o to, żeby na nie dużo wydawać, ale żeby podróżować jak najczęściej. Ale kto inny może stwierdzić, że woli robić cokolwiek innego i na tym nie powinien oszczędzać, bo na swojej pasji się nie oszczędza, tylko się nią żyje. Więc, więc tak to widzę. Jeszcze Wam tu pokażę ten widok, bo jest, jest ładny. Jeżeli Wam się takie vlogi podobają, mogą być też różniejsze, bo pokażę Wam na koniec jeszcze węża, jakiego tu znalazłem. Mogę pokazywać też inne rzeczy na takich wyjazdach, ale raczej chciałbym się skupić na tym, żeby dawać jakąś wartość merytoryczną, także czekam na opinię, czy to było merytoryczne, czy chcecie takie coś, czy to jest pomocne i czy robić częściej takie vlogi, a tymczasem widoczek. Ogólnie to w tym miejscu mamy dużo atrakcji. Poza śniadaniem w postaci makaronu jest z nami Simba, ktoś się trochę boi. Simbuś. A Simba nam pokazała z tyłu, tam mieliśmy jeść, ale tam jest wąż, także zjemy sobie jednak tutaj bliżej. Teraz zobacz węża. Widoki, wszystko ładnie, pięknie. No i co? Hakuna Matata. Wszystkiego dobrego. Cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.